Normal, medium, hard.
Ej, można wybrać mapę, czekaj!
Normal, medium, hard.
Krystianku, witam! A nie, chwila, dobra, czekaj, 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 czekaj. Ta!
Musisz umrzeć, żeby zrozumieć.
Ale ty rurą jesteś, nie? Musisz zacząć, nie?
Już zrozumiałeś?
Aha, dobra, fajnie, fajnie.
Ale ja nie używam, nie mogę użyć biletu. Jak mam użyć biletu?
Bo musisz shifta użyć z nim. Ale tepacie na statek, a wracaj tutaj. Pff, jesteśmy na Skyblocku, kto by się spodziewał. Skyblockowi bracia, ale... <laughs> Słuchaj, mamy Chicken Boxa.
<laughs> O kurwa.
Chicken Box daje nam, kurde, nie wiem, ale mamy, słuchaj, kurę, która jest wool chicken. I tak, no i generalnie to jest Skyblock, który polega na tym, że mamy surowce z kurczaków.
I?
Nic by... Ajejo! O!
Ale chwila, chwila, bo ja może źle zrozumiałem. Czekaj, bo żebyśmy się dobrze... To nie generuje kurczaków?
Nie! To po prostu jest blok, a to jest inkubator.
Chwila, czyli chcesz mi powiedzieć, że jesteś półgłówkiem i zamiast najpierw ściąć drzewo i zrobić coś dla kur, postanowiłeś ją po prostu to postawić?
No i zepchnąłeś się, bo jesteś większym półgłówkiem.
Ja nie, ja myślałem, że to spawnuje. Skąd mam wiedzieć, że to nie spawnuje?
Dobrze, Krystianku, słuchaj. Zrób cobblestoniarkę.
Po co nam takie pierdoły?
No zrób!
Damian, ja mam ważniejsze rzeczy do zrobienia. Ja jestem
Krystian, no zrób No zrób cobblestoniarkę.
niczym rolnik na polskiej ziemi. Muszę stworzyć...
Czemu nikt nie chce? Chociaż raz, chociaż raz współpracuj ze mną.
Dobrze, Damian, ale najpierw chcę zrobić jedną rzecz. Czekaj. Zanim głupolu się wywalisz, ok?
Sam jesteś głupol.
Proszę.
Nie obrażaj. Nie życzę sobie tego.
Proszę.
Dobra.
Proszę.
Słuchaj, bo zabiłeś nam naszą tą owczą, co? Naszą tą...
Właśnie się chciałem pytać, jaką owczą i takie nie rozumiem trochę, ale niech będzie.
Dobra, chwila, bo ja muszę tu użyć mocy matematyki i... Tu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, okej. Tak, mhm. Idzie dobrze, idzie wspaniale wręcz bym powiedział. Pyk, pyk. A zrobię jeszcze jedne? Nie. Czy chciałbyś, proszę Krystian, to dla ciebie, proszę.
Co to jest?
Zresp dirt kurczaka tutaj.
Czekaj, bo jestem bęcwałem.
To jest...
Jedno dalej muszę zrobić. W sumie to nie musimy myśleć.
Ej, Krystian, bo jak tak myślę, to zepsułem jedną małą rzecz. Masz sadzonkę?
Mam.
A, to dobrze, bo nie mamy drewna na kilo, bo zrobiłem płotki z tego. Z całego drewna <laughs> zrobiłem płotki.
Ja pierdolę, nie wierzę w chłopa. Dobra, czekaj, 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 ja to...
No zresp tego kurczaka tu, no!
Już chwila, chwila.
Niech już zacznie.
Przecież zaraz... No już nam prawie zrobiłeś zamach na serię, okej?
A, ty, dobra, czekaj, mamy mączkę kostną.
Skąd?
No w skrzynce, zostaw tego dirta tu, zostaw go!
Chodź, nie, bo tu będziesz mógł sobie zrobić miejsce na swój tego, na swoje drzewa, tak żeby się ani nie podpaliły, ani nic się z nimi nie zrobiło.
A czemu miałyby się podpalić?
Bo cię znam.
<laughs> Już.
Ho!
Jeszcze...
Ho! Zrespisz tą kurę, czy nie?
A, dobra, już idę. A to jest ziemna. Chcesz na pewno ją?
No tak, no mamy tylko te dwie nam zostały.
Dobra, to masz.
Słuchaj, bo jest problem taki, że ja nie mam zielonego pojęcia, na jakiej zasadzie one dokładnie działają, nie? Więc one mogą srać tymi surowcami albo być bezużyteczne. Tak. Przepraszam, czy jak ja was rozmnożę, to czy... To jaka kura wyjdzie? Wyjdzie kura! Wyszło jajko.
Biorę! No i ukradł. No i teraz nie wiem, jak wyjść.
<gasps> Krystianie! Proszę. One teraz... One się mną zajmują. No to rozwal płotek, no.
A, mądre.
Dobra, no, dobra.
Ha, ha!
Krystianku, proszę, wsadź do inkubatora.
A mogę Ale mi ukradł złodziej. A mogę zabrać inkubator w inne miejsce?
Na razie niech tam będzie, okej? O kurde, ty to faktycznie jest ten.
Siedzi. Siedzi. Ale trochę się spłaszczyło.
Będziesz ojcem.
To akurat nie jest możliwe.
Będziesz ojcem. Będziesz ojcem, cicho bądź.
Ale to musi się nasłonecznić. Czekaj, ja się uśmiechnę, bo ja mam taki <laughs> słoneczny uśmiech.
Haha! Ty tak, no, tak promieniejesz tu.
<laughs> Promieniujesz się, mówi, promieniejesz ty.
Bo ty szybko promieniejesz.
Daj mi jeszcze ten cobblestone.
Proszę.
To mój? To nie mój.
O! Jest!
Nie dostałem.
Zrespił się i spadł od razu do klatki! Uuu!
Akacja?
To jest akacjowe ten, to jest od drzewa. Uuu!
No dobra, ale dalej pytanie, po co nam te kury?
Dobra, słuchaj, to już jest progres. Ja już czuję ten progres. Po prostu... Czujesz progres? Bo ja autyzm czasami.
Czuję prongres. Czuję, jak mi staje mój prongres. O, już nie. Dalej nie. Dalej nie. Dalej nie. O, w końcu.
<laughs> Krystian, ja nie chcę...
Nice. No i idź, złodzieju, nie kradnij mi.
Ja nie chcę pytać naprawdę, czemu progres ci staje, ale no okej. Nie chcę wiedzieć, słuchaj, ale może widzowie chcą? No, możesz opowiedzieć o tym, jak chcesz.
W jaki sposób?
Nie wiem, jak bardzo staje ci ten progres. <laughs>
Wiesz, to jest ogólnie bardzo zawiła kwestia.
Tak, rozumiem, chyba.
Dzieje się tak od dziecka.
Mhm.
Mhm.
Ej, kurczaki, przepraszam, czy kurczaki, nie wiem, umiecie salto zrobić albo znieść jajko? Nie patrzeć się na mnie jak na debila? Nie? Okej, dzięki. Dzięki, kurczaki. Halo, przepraszam.
Kurczaki są świetniaki.
Czekaj, kurczaki się cirimciają. Krystian, mam!
Co się dzieje? Co się dzieje? Co wychodzi?
A, akacja znowu wyszła.
A mogę zjeść to jajko na przykład? Będzie z tego lepszy pożytek?
<laughs> Nie!
No co się śmiejesz?
Zostaw jajko!
No co, to mógłby być dobry użytek tak naprawdę.
Mhm. Krystian, mamy kurki. Mamy dużo kurek. W sensie, no powiedzmy dużo.
Tak. No.
Zrobię więcej płotków, żebyśmy mieli...
Jajecznicę?
Nie mów tak przy nich! No weź, bo mi się smutno zrobi.
Mi też. Co?
Krystian, mam chicken token!
Jeśli się spytasz, co on robi, to nie wiem.
Co to jest? A, no to super. To gratuluję, Damianku.
A, robi się... Potrzebujemy diamentu, nie? I robi się z dwóch takich.
Mhm, jasne, jasne. Ja nawet żelaznych narzędzi nie mam, a ty chcesz ode mnie diamenty.
Tak.
Ty jesteś jak ten gościu, który próbuje sprzedać fotowoltaikę.
<laughs> A to babka jest, a nie gościu. Halo, wypraszam sobie.
Wszystko zależy, jak to odbierasz.
W sumie, oczywiście to nie jest robot, nie? Pamiętajmy, to jest osoba pracująca 8 godzin dziennie i dlatego czasami brzmi ten głos tak, więc tak.
Tak było.
Tak było,
Jak z nią rozmawiałem, to tak właśnie mówiła.
Ale ty...
Też coś potem gadała o tym, że nie zwraca uwagi na to, co mówię, dlaczego się pytam o jakieś kozy. Mówię, no ale no nie wiem, dziwne to było co najmniej ta rozmowa.
Co ty tam robisz? Co ty tu robisz?
No ja robię drzęwo, żeby przynieść miejsce.
O, ty robisz farmę drzew. O kurde, Krystianie, ja jestem dumny z ciebie. No powiem ci, że nie spodziewałem się.
No, byłbym bardziej dumny, jakbyś mi nie kradł drewna!
A nie, ale ja potrzebuję.
Znaczy kiełkobla. Czekaj, bo spływam, czekaj, bo spływam. I już, dobra, już uciekłem.
Ja potrzebuję, żeby rozbudować naszą farmę.
A, super.
<laughs> Kurde. A ja nie, tu itemu się nie traci. Wolałbym nie tracić itemu.
No co, spadłeś?
Może?
Nie, ani trochę. <laughs> Stoisz totalnie obok mnie.
Zamknij oczy.
Zamknąłem.
Policz do 10.
1, 2, 3, 10.
Cześć.
O, jesteś. No, mówię, że na 10 się pojawisz, tak właśnie czułem.
A! Nie, że ja tu jestem <laughs> cały czas. Ja, wiesz, ja bym cię nie oszukał, Krystianek, nie?
Nie, skąd?
No.
Nigdy.
Ej, kurczaki, wy potraficie coś? Czekaj, zabiję. Kurczaki, wy nic nie potraficie. Ej, kurczaki, wy potraficie coś więcej, prawda? Niż nic. No weź, no. No zesraj się tym jakimś śniegiem, no. No zrób to, zrób to dla taty, no zrób to dla mnie, no. Nie patrzcie się na mnie jak na debila. Czemu mną gardzicie?
Ale idź przeczytaj, na pewno tam jest na pewno jakaś instrukcja.
Aha, nowe... A, czyli nowe wyspy dostaniemy w momencie, kiedy skrzyżujemy odpowiednio dobrze kurczaki. I wtedy... A, wiesz co, to może być taki minimalny problem, nie? Bo ktoś zrzucił podstawową wełnianą
Ale nie, były... Chwila, a jaka była inna poza tamtą? Była akacjowa...
dirtowa.
No, co zrobiłeś z dirtową?
Sprawdziłem, czy wypadają z niej itemy. A co zrobiłeś z wełnianą?
No to teraz porównaj sobie poziom inteligencji. No, porównaj sobie teraz właśnie.
No, czekaj. Ty, który zrzuciłeś na samym początku kurczaka.
Ja, który myślał, że to jest coś a la symulator, że nam to wypada, tak? A ty, co zrobiłeś to ręcznie, dosłownie, sam.
No nie wiem, próbujesz mi coś udowodnić. Dobra, powiedz magiczne zaklęcie.
Siubu-dubu, łakadabra, dwa piórka i kurczak do gardła.
<laughs> Co się śmiejesz?
A nie mogę?
Nie no, możesz, ja nic nie mówię.
Wow, Krystianek, patrz, pojawiły mi się dwa jajka kurczaków, które straciliśmy w jakichś nieoczekiwanych okolicznościach, ale udało nam się.
Skoro są nieoczekiwane, to dobrze.
Tak, patrz, i teraz potrzebujemy, co potrzebujemy? Pewnie się spytasz, żeby ta farma urosła, ale coś nie.
Potrzeba, żebyś mi nie kradł kobla!
Przecież nie kradnę, o co ci chodzi.
Damian, zaraz twoje kury zmniejszą swoją populację.
Co? No nie, dopiero je odzyskałem!
<laughs> No, no, no!
Nie możesz!
O, kilof mi się skończył.
Nie możesz tak robić.
Mamy skrzynkę? Mamy. Potrzebuję... A, mam dwa patyki. <laughs> Ha, ha!
Dobra, dawaj dwa nasiona. Dobra, zrobimy wełna z dirtem.
Ty się zajmujesz kurakami, a ja się zajmuję twoją farmą.
Siura, ciumciajcie się, ciku ciukurajcie. Krystianie, mam oak chicken egg. Nareszcie idzie to tak, jak powinno. Sukces, jej! Sukces, progres!
Sukces!
Ej, ale to w sumie to smutno mi jest z dwóch powodów. Dirtowa kaczka, kurczak, wypchnęła tą akacjową przez bramkę. A
No, zaraz wyląduje, zaraz będzie tego, kurczak z rożna. Patrzysz?
z KFC, no właśnie patrzę się, co zrobi, ale on bardzo się na ciebie patrzy, nie? Ja myślę, że to ta pierwsza była. No co, czemu palisz swojego syna? Co jest?
Chodź tu!
<laughs> O nie! Ale... <laughs>
O!
Nie!
O! Oak log chicken collected! Nice!
Tak!
Nice. No, to ja to spowodowałem.
Ta, zesrałeś się.
No co? Mówiłem, kurczak do gardła. Kluczony teraz był.
A, no to tak, on ma dziób z liści, jak to śmiesznie wygląda, jakby się obrzygał.
Widzę stąd. <laughs> Najlepszy ojciec. Ale masz ładny dziób, jakbyś się obrzygał. Nice.
O co ci chodzi?
Chciałbym mieć takiego ojca jak ty.
Chciałbyś, tak? Naprawdę?
Jak ty nim jesteś. Jesteś po prostu perfekcyjnym ojcem.
Ja byłbym perfekcyjnym ojcem.
I bardzo skromnym, to też.
I bardzo skromnym. Słuchaj, no...
I bardzo skromnym, tak.
Skromność to moje drugie imię.
Pierwsze i ostatnie imię.
Dokładnie, dobra, pa,
A co, jakie teraz połączysz? Dirta z tą tym.
Tak. Ty i ty.
Nice.
Róbcie, róbcie małe kurczaczki! Krystianie, mamy... Akacja chicken egg.
Wow! Wow! A nie, chwila, to nie miałem się cieszyć.
Co ty robisz, dirtowa? A! Krystian, mamy uciekiniera.
No cóż. Twoje kury są głupie. Ona za mną chyba idzie.
Krystian, mamy uciekiniera. Ja nie chcę mieć uciekiniera.
A jednak nie. A zaraz będziesz miał kolejnego uciekiniera.
Nie!
O.
Wracajcie!
O.
Czemu ją zabiłeś?
Ta umarła od razu. Nie, ona wlazła w lawę. Ta też zaraz wejdzie. <laughs> Twoja populacja kurczaków zaraz szybko się zmniejszy.
Zabuduj tą lawę, masz kobla! A! A! Dobra, głupie kury.
Nie! Przestańcie robić to! Nam się nasiona w ogóle.
One robią zamach.
Chodźcie tu! Kurde! Jaką straciliśmy? Czerwony ten, czerwono-piaskową.
Spokojnie. A, nie miała następcy <laughs> niestety.
No nie miała, to jest problem.
No nie miała.
No nie miała.
Pytanie, czy bez niej jesteś w stanie stworzyć potomstwo?
Miejmy nadzieję, że tak.
Miejmy nadzieję. <laughs> Uwielbiam to podejście, Damian. Pozytywne podejście, nice.
Pozytywne podejście. Wiesz, jaki jest większy problem?
Nie.
Ej, Krystian, popatrz na te kury.
Tak? What the fuck?
On zabija małe kurczaki!
Hunter Chicken. Fajny, bo on poluje.
Ej, nie bij go!
Damian, słyszałem dziwne dźwięki.
Ej, Krystian, została nam jeden kurczak.
Który?
Dirtowy.
A nie Hunter?
Nie, bo Huntera walnąłem z łapki, bo zaczął bić tą wełnianą, to obroniłem ją, ale nie zdążyłem.
Aha! <laughs> Dobry z ciebie ojciec bym powiedział. Nie no, dobrze to idzie. I jak mam teraz to rozumieć, że jeśli nam się skończył taki progres, to co teraz?
To znaczy, że widzimy się, kochani, w kolejnym odcinku z Minecrafta. Jeśli chcecie więcej, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie jajko Krystiana i będziemy wiedzieli, że chcecie więcej.
Czekam na tą randomową osobę, która obejrzy cały film i nigdy nie widziała twojej twórczości i zejdzie do... Nawet nie obejrzy twojego filmu, tylko zejdzie do sekcji komentarzy i widzi jajka Krystiana i będzie miała takie what the fuck? A mówili, że TikTok to rak.
Nie. Mogę być rakiem.
Ja jestem rakiem.
A nawet krabem.
Ja naprawdę jestem rakiem.
No wiem.
No. Znaki Zodiaku! Zodiakara! <laughs> Haha!